No, widzowie, dzisiaj, dzi- dzisiaj sobie sprawdzimy, e, jak będzie. Em, No, dzisiaj sobie sprawdzimy, jak będzie wyglądało. e, No po prostu jak będzie wyglądało. Dzisiaj sobie muszę internet włączyć. Sobie sprawdzimy, e, gdzie ma być tak najniebezpieczniej, bo dzisiaj ma być jakaś burza. O, tu jest niebezpiecznie. O, no. Tu jest Węgier, za chwilę będzie w... Teraz ta burza jest w Peście. No. Jak będzie ona w y, koło Żylina, to zrobię dzisiaj jakiś film. Nie będę cały czas sprawdzać i, i będzie no. Dzisiaj sobie sprawdzimy jakieś te mm, burze. No. No, widzicie, taka strefa. Tu. Tu jest taka strefa. No dobra, musiałem się napić. No, to sprawdzamy temperatury. Ej, czemu się nie... O, dobra. <laughs> Coś się zbagowało. <laughs> Dobra. No. No, no. Dobra, e, sprawdzamy e, siła wiatru. Ajaj. Dobra, e, muszę wyłączyć na chwilę, bo to się coś zbagowało. O, no dobra. Bo czasami, czasami się coś baguje, się nie da, nie da włączyć. No. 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 Dobra, sprawdzam temperatury. Ym. Najcieplej ma być w Warszawie dwadzieścia dziewięć, y, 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 Łomża, Lublin, Częstochowa, Rzeszów, Kraków. Tam ma być najcieplej, a tu, a tu ma być zimniej. Wrocław dwadzieścia trzy, Poznań dwadzieścia dwa, Bydgoszcz dziewiętnaście, Gdańsk osiemnaście, y, y, Koszalin dwadzieścia, a Szczecin dwadzieścia trzy. No.
W nocy ma być, w nocy ma być w Szczecinie piętnaście, w Koszalinie czternaście, Gdańsku czternaście, Bydgoszczy piętnaście, Poznań szesnaście, Wrocław siedemnaście, Częstochowa dziewiętnaście, Kraków osiemnaście, Rzeszów też osiemnaście, Lublin dziewiętnaście, Warszawa siedemnaście, Łomża szesnaście i Olsztyn szesnaście. No. Tak wygląda prognoza. No, to przypominam o łapeczki w górę, wyświetlaniu, subskrybowaniu. No i co? No i do widzenia. Cześć, pozdrowienia.